Szczęść Boże. Wczoraj powiedziałem Ci, że jak nie możesz pójść w pierwszy piątek do kościoła, to możesz przyjąć komunię duchową. Czyli co? Co to jest komunia duchowa? Normalnie komunię świętą przyjmujesz wtedy, kiedy idziesz na mszę świętą, podchodzisz do ołtarza i przyjmujesz najświętszy sakrament Jezusa ukrytego w hostii. A komunia duchowa jest wtedy, kiedy nie możesz tego zrobić, bo na przykład nie możesz iść na mszę świętą, ale bardzo chcesz. Komunia duchowa to jest pragnienie, to jest uczucie, to jest twoja modlitwa, kiedy ty mówisz: Panie Jezu, chcę Cię przyjąć, ale nie mogę tego zrobić. A Pan Bóg może wtedy do ciebie przyjść z takimi samymi łaskami, bo On przecież nie ograniczył się tylko do murów Kościoła. Ale jeżeli tego chcesz, jeżeli przyjmujesz Go tylko w sposób duchowy, On do ciebie przychodzi z taką samą łaską, z jaką przyszedłby podczas mszy świętej, gdybyś przyjmował Go w sposób sakramentalny, ukrytego w hostii. Dzięki, do jutra. Ok, jeszcze wyjaśnienie. Oczywiście 60 sekund to się odnosi tylko do pytania i odpowiedzi. Jak po końcowych napisach będą jeszcze jakieś pozdrowienia albo coś, to to już się nie wlicza, bo wiem, że na pewno zauważycie, że o, filmy teraz mają więcej niż minutę. Nie, minuta to jest pytanie i odpowiedź, a później będą jeszcze jakieś inne rzeczy, no to już się nie wlicza, tego nie trzeba oglądać, ale jak ktoś wytrwa, tak jak dzisiaj, to okej, dzięki. Szczęść Boże.